A I D J dla kotów. Dzisiaj coś lżejszego. A I nie tylko zmienia poważne dziedziny, czasem trafia w zupełnie zabawne i niszowe zastosowania. Naukowcy stworzyli model sztucznej inteligencji, który komponuje muzykę pod gusta kotów. Okazało się, że koty lubią muzykę z dźwiękami podobnymi do mruczenia kotów i ćwierkania ptaków. A I D J miksuje takie klimaty i odtwarza je zwierzętom podczas nieobecności właścicieli. Psy za to wolą rytmy podobne do tętna ludzkiego serca. A takie właśnie playlisty generuje im A I Dog Music. Uwaga, ta muzyka jest już dostępna na Spotify. Kreatywność użytkowników połączona ze sztuczną inteligencją dają kreatywne i absurdalne pomysły. Nie zawsze muszę mówić o etyce i zagrożeniach. Przecież A I jest również po to, żeby uprzyjemnić nam życie. Te przykłady pokazują, że jedynym ograniczeniem jest nasza wyobraźnia. Kto wie, jakie jeszcze memiczne zastosowania znajdziemy dla sztucznej inteligencji. Napisz w komentarzu swój najbardziej absurdalny pomysł na wykorzystanie sztucznej inteligencji. Kto wie, może ktoś się tym zainspiruje i to wykorzysta.